Jaką macie pogodę? U nas się tak nagle zimno zrobiło. Jeszcze kilka dni temu siedziałam tutaj z Jagodą w krótkich rękawkach na tarasie. No a dzisiaj już zimno. No. A ja też taka jeszcze nieogarnięta. Bo dopiero mamy...
Proszę, kochanie?
Co?
Co? Aha, myślałem, że do mnie coś mówi.
Ja mówię, jeszcze taka nieogarnięta. Czekamy jeszcze na przesyłki, ale nie wiadomo, czy dotrą, bo coś mamy zwłokę, że tak powiem. Dobra. No co? No nie nagrywaliśmy ostatnie tygodnie, bo się u nas dużo działo. Ale nie wiem, czy teraz wspominać o tym. Ja wam puszczę takiego zbiorczego vloga w niedzielę. Wierzcie mi, że są duże zmiany i przez ten miesiąc tak urywkami nagrywaliśmy co jakiś czas filmiki, ale ja to chciałam złożyć w jednego vloga. Poza tym, no, nie chciałam, żeby niektóre osoby wiedziały, co się dzieje, <laughs> zanim się to tak naprawdę wszystko poukłada. No i tylko tyle chcieliśmy się z wami, z Grzesiem przywitać i zaprosić was w niedzielę na vloga, bo
No, nowy rozdział w życiu. <laughs>
podejrzewam, że uda mi się złożyć już tego vloga do niedzieli, że będę miała trochę czasu. I żebyście o nas nie zapomnieli, dlatego przyszliśmy się tutaj z wami przywitać z naszą poranną kawką. I nie zapomnijcie przyjść w niedzielę. Boże, nawet nie patrzcie na moje paznokcie, bo po prostu jest tragedia. <laughs> Dobra, miłego dnia życzymy, pa. A Grzesiu mówi, pogadaj jeszcze, pogadaj, żeby przynajmniej tak z 5 minut coś poopowiadać <laughs> ludziom. No to włączam kamerkę i niech opowiada. <laughs>
Ja mam ochotę.
No ty opowiadasz, no co? Co chcesz popowiedzieć?
No, dzisiaj zobaczyłem, że deszcz zaczął padać, a mam tutaj kartony do pocięcia. No bo się nie zmieści do żadnego kosza. No i ten. Jak deszcz pada, no to wyciągam sobie kartony na zewnątrz, trochę namokną i wtedy zobacz, jak idzie. Nie trzeba ciąć, tylko już się samo układa. Taki wielki karton był i mam kostkę złożoną. A zobaczcie, jakie mam buty, <laughs> bo tu mokro. No.
Ale zimno się zrobiło, siedzimy na tarasie już pod kołdrą.
Znaczy według mnie nie jest zimno.
A mnie jest jakoś dzisiaj zimno. W ogóle <laughs> dzisiaj Grześkowi dałam w nocy taki koncert, tak chrapałam.
No.
Słuchajcie, budzę się ciemno za oknem. Grzesia nie ma. Ja mówię, gdzie on poszedł? Na baby chodzi czy co? Idę, a on siedzi biedny w kuchni.
No rozbudziłem się już, nie mogłem spać.
No, tak chrapałam, ale już 2 dni temu też takiemu koncert dałam, ale zmęczona już jestem. <laughs> A poza tym to przeziębienie mnie tak długo trzyma, już chyba 3. tydzień. <coughs> I tak jeszcze trochę kataru i potem się ciężko oddycha i chrapie strasznie w nocy. No, złożone.
I jest złożone. A takie kartony wielkie były.
No, przyszły nam szafki.
No i co? No ja jest...
No i co no? Chciałeś opowiadać, to opowiadaj.
No nie, no żyje się dobrze bez pracy, nie? <laughs> No. Ale muszę wam powiedzieć, że no tak mnie męczą z tego urzędu pracy, bo tu jest tak, że trzeba się zgłaszać do, no poszukiwać samemu pracę, przynajmniej 2 razy, 3 razy w tygodniu wysyłać CV. I no i oni jeszcze jest, jako urząd pracy wysyłają ci 1 do 2 tygodniowo. No i teraz trzeba się zgłaszać tam, nie?
No.
No ja nie mogę im powiedzieć, że
Dajcie mi chwilę odetchnąć.
no odetchnąć albo, bo no chcę troszkę sobie w skarbowym zrobić no lepsze konto, nie? Bo jak nie będę pracował teraz, no to będzie mniej mi policzą na koniec roku już, nie? No i
<laughs> Ale mówisz nieskładnie, ludzie nie wiedzą, o co chodzi.
no nie wiem, no kurde, bo akurat weszłem na to, żeby to powiedzieć, ale nie wiedziałem jak to.
No i tak się to z nim rozmawia właśnie. Ja zawsze mówię, uspokój się, mów powoli, a on już 3 kroki jest do przodu i nie można nadążyć za tym, co w ogóle chce powiedzieć.
No. Nie, bo doradca podatkowy mi powiedział, że lepiej by było, jak ja bym w tym roku już nie pracował.
Tak.
No bo jest podatek od zarobku.
Przez to, że mieliśmy działalność, no to się by doliczyło do tego i po prostu się nie kalkuluje, żeby Grzesiek te 3 miesiące w ogóle podejmował pracę.
No.
No ale...
No w urzędzie nie mogę tego powiedzieć, nie?
A w urzędzie nie może powiedzieć i cisną go
<laughs> No.
jak wlezie.
No, bo tutaj strasznie szukają w gastronomii pracowników, nie?
No, są braki. Mhm.
Takie braki są, że no. Ale przeważnie, jak wiesz, jak niektóre oglądam jakieś ogłoszenia, to muszę powiedzieć, że wiesz, to co oni sobie by życzyli od ciebie, to jest tyle napisane.
Tak.
A to, co oni dla ciebie oferują, to jest tyle.
Oferują,
<laughs> Tylko jaka płaca i tego, i to wszystko. A tak to, no o Jezu, i co oni by chcieli, żebyś ty robił i znał się i ty wyobraź sobie, że któryś
a wymogi ogromne.
Któreś ogłoszenie było kucharz i obowiązkowy jest niemiecki, no bo wiadomo, niemiecki i angielski.
Mhm.
<laughs> Ja nie znam zero angielskiego, także... Ale ja nie wiem, po co w kucharzowi angielski. Chyba po to, żeby się dogadywać z tymi wszystkimi uchodźcami, nie?
No wiesz, no teraz jest taka mieszanka w kuchni, biorą kogo popadnie i angielskim się prawie każdy posługuje, oprócz może nas.
Przypuszczam, nie? Bo to wszyscy... No.
<laughs>
No. A przypominam sobie, jak myśmy ten prowadzili pensjonat z niemieckim. <laughs> Jezu.
Tam jak przyjeżdżali ludzie, no ale używaliśmy translatorów, rąk, nóg i jakoś się dogadywaliśmy.
No. No.
Nawet z Chińczykami żeśmy się dogadali.
No. No, Chińczyki z Korei byli, no właśnie, no, no, no.
Dobra, Grzesiu, już koniec tego przynudzania, bo nam zamiast zachęcić ich na niedzielny vlog, będzie fajny vlog, tak mi się wydaje, ale jeszcze nie mówimy nic.
Mhm. No. Dobrze.
Także zapraszamy Was w niedzielę, dobra? Przyjdźcie, przyjdźcie do nas. <laughs> Wiem, że sobie ostatnio nie zapracowaliśmy na to, żebyście z nami tutaj wiernie siedzieli, ale wiecie, no czasami tak w życiu jest. Kurde, ale jestem blada. Dobra, znowu kończę, żeby was nie straszyć. To tak do zobaczenia w niedzielę. Pa.
Do zobaczenia.
Grzesiu, będziesz miał całe papucie mokre.
Co się stało?
To <laughs> widziałeś, jak poleciała woda?
Ja myślałem, że mnie chciałaś oblać wodą.
Nie, to tutaj z góry. Dobrze, że z tej strony.
Ty, ale jakby na mnie się wylało, co? <laughs> Ale byś miała do śmiechu. Ale byś miała do śmiechu.
No.
To już to widzę.
Ale zimno, ja idę do domu. Już zmarzłam.
Tak?
Zmarzłam, już idę do domu.
O, good. Kartony zrobiłem. Na róże się nabiłem, także wszystko jest załatwione.
Jeszcze tutaj musimy taką piłkę skombinować, żeby ten gruby badyl obciąć. I zimno, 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 zimno do domu.